Cześć, tu Magda. Jeśli spotkaliście się z tym, że podręczniki Waszego dziecka wyglądają niechlujnie, mają pozaginane rogi, są powyginane całkowicie i nie są specjalnie chronione, to może warto je obłożyć. Kiedy pierwszego września dzieciaki z biblioteki dostaną podręczniki szkolne, warto o nie zadbać, dlatego że będą one służyły nie tylko Waszym dzieciom, ale też kolejnym pokoleniom, które przyjdą do szkoły, kolejnym rocznikom. Podręczniki przechodzą z rąk do rąk, a myślę, że taki szacunek do książki, przyjemność korzystania z takiego zadbanego podręcznika będzie w ciągu roku doceniona przez dzieci. Mam na to patent. Patent na to, aby obłożyć książki idealnie w piękne, eleganckie, przezroczyste okładki. Przede mną maszyna CoLibrì i przezroczyste okładki, w które można idealnie obłożyć każdą książkę, każdy podręcznik, a także zeszyt, tak aby służył dzieciom i nam przez wiele, wiele lat, przez rok, tyle ile nam będzie potrzebne, a książki i zeszyty będą chronione. Pokażę Wam, jak to się robi. Na urządzeniu CoLibrì by Oxford możemy oprawić książki, jak i, zarówno jak i zeszyty. To są okładki dostosowane właśnie do takiego oprawiania. Pracownikowi zajmie to z dwadzieścia minut, dwadzieścia sekund, co ja mówię. A ja zrobię to troszkę wolniej, tak żebyście zobaczyli, na czym to polega. Zgrzewa urządzenie teraz okładkę i przycina taką specjalną gilotyną, ale to wszystko jest bezpieczne, nie ma tutaj żadnych ciepłych, gorących elementów. Okładka jest idealnie przygotowana. O, zobaczcie. Teraz ją przesuwam i mogę jeszcze ten jeden bok idealnie przyciąć. I mamy pięknie obłożoną książkę. Urządzenie CoLibrì znajdziecie w wybranych sklepach papierniczych i księgarniach. Wystarczy, że pójdziecie do punktu, w którym właśnie CoLibrì jest, razem ze swoimi podręcznikami i poprosicie pracownika, aby obłożył Wam pięknie książki. Takie dopasowane okładki będą na pewno wyglądały bardzo elegancko, ale to nie wszystko. Okładki CoLibrì są wykonane w co najmniej trzydziestu procentach z naturalnych substancji polietylenowych, wyprodukowanych z odnawialnych surowców, takich jak trzcina cukrowa oraz pozostałości z oleju roślinnego. Podlegają również w stu procentach recyklingowi. Okładki są wytrzymałe i nie przerywają się na zgrzewach. Okładki CoLibrì mają taką antystatyczną powłokę, która uniemożliwia bakteriom i wirusom przywieranie i namnażanie się, więc to będzie dużo higieniczniejsze korzystanie z książki obłożonej taką okładką. Okładki CoLibrì są odporne na działanie wilgoci i temperatury. Dodatkowo są nietoksyczne, bezwonne i całkowicie bezpieczne dla skóry. Obłożone książki wyglądają bardzo elegancko i estetycznie, przyjemnie będzie z nich korzystać i nawet jeżeli w Waszej szkole nie ma obowiązku obłożenia podręczników, myślę, że warto to zrobić, bo dzieci będą miały pięknie wyglądające podręczniki przez cały rok, a potem przekażą je kolejnej klasie.